Jesteśmy na świeżo po przemówieniu Putina, po przemówieniu, po którym podpisał papiery dotyczące aneksji tych samozwańczych republik, które no, tak bardzo Rosja chce wydrzeć Ukrainie. Nie przeszkadza mu, że Ukraińcy kontrolują dużą część tych terenów, nie przeszkadza mu to, że to nie ma żadnego sensu, nie ma żadnej logiki, nie ma żadnych podstaw prawa międzynarodowego. Nie, nie. Putin zrobił przemówienie i wytłumaczył, jakie są konkretne powody. W tym filmie powiemy wam, co powiedział. Później porozmawiamy o kwestii samych referendów, a na koniec o kwestii, której często omijamy na tym kanale, ale tym razem już się naprawdę nie da, czyli broni atomowej, tego, dlaczego nie należy się jej bać, no ale też tego, co mogłoby się zadziać, gdyby została użyta i dlaczego Rosja, w naszej opinii, nie może jej fizycznie użyć. Bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka, zostawcie suba, będzie nam bardzo miło i pomagacie naszemu kanałowi. A teraz lećmy. Zacznijmy od tego, co Putin w ogóle mówił na swoim przemówieniu. Mówił dużo, mówił długo, mówił bardzo nudno, no ale niestety mówił też rzeczy, które mają jakieś tam znaczenie. Po pierwsze, wraca stara retoryka tego, że trzeba chronić te obwody, bo kijowski reżim popierany przez zgniły Zachód chce zniszczyć tych ludzi, a ci ludzie sami wybrali, że chcą do nas dołączyć, o referendach zaraz porozmawiamy, no ale to była narracja, która przewijała się przez pierwszą część tak naprawdę tego przemówienia. Później weszliśmy na bardzo niebezpieczne tory, bo dostaliśmy bardzo otwarte, chyba najbardziej otwarte w historii w ogóle tego konfliktu groźby, jeśli chodzi o broń nuklearną. Putin w pewnym momencie pokusił się nawet o stwierdzenie, że stare pakty dotyczące broni, tutaj nie powiedział jakiej, no ale wszyscy się domyślamy, w sumie przestają obowiązywać, tak jak umowy międzynarodowe i tak dalej, no bo Zachód tutaj atakuje Rosję i w ogóle niszczy te wszystkie umowy i podstawy prawne. I to jest bardzo niebezpieczne stwierdzenie i to jest stwierdzenie, które bardzo jasno wskazuje na to, o co Putinowi chodzi i czym chce nas wszystkich straszyć. Wspomina o Nagasaki, wspomina o w ogóle tym, że Stany Zjednoczone jako jedyne kiedykolwiek użyły broni atomowej i stworzyły precedens tak w pewien sposób. To jest bardzo niebezpieczną retoryką, ale tak jak mówimy, w tej kolejnej części tego filmu wytłumaczymy wam, dlaczego to wszystko jest takie ważne, wytłumaczymy wam te umowy międzynarodowe i wytłumaczymy wam, dlaczego w naszej opinii nic złego jeszcze z tego nie wynika. Do tego, tak na zakończenie, dowalił zgniłemu Zachodowi, leciał taką klasyczną retoryką o LGBT, o tym, że oni chcą uczyć dzieci, zmiana płci, w ogóle Stany Zjednoczone kolonizują cały świat i dosłownie Stany Zjednoczone skolonizowały Niemcy, Japonię i Koreę Północną, Południową, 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 Południową. Mówił o jakichś narkotykach, polowaniach na ludzi, naprawdę to już był taki poziom odjazdu, nie? Taki bardzo duży. Taki naprawdę, wiecie, w stylu takiego dobrego szura, którym no niewątpliwie Putin jest już na ten moment i chyba możemy to powiedzieć wprost. Więc samo przemówienie było absolutnie straszne, trwało bardzo długo, no ale cóż, no pewnie wzbudziło jakąś tam dyskusję. Więc dobra, przejdźmy do konkretów. Rosja postanowiła wcielić do swojego państwa republiki, te samozwańcze, o które tak naprawdę od początku chodziło, mając serdecznie gdzieś politykę międzynarodową, prawo międzynarodowe, w ogóle logikę, próbując udowadniać, że to były bardzo, bardzo demokratyczne referenda, gdzie no, ludzie, którzy głosowali, stali obok żołnierzy, którzy mieli broń, a urzędnicy czasami chodzili po domach dosłownie z siatkami, zbierając głosy w ten sposób. Mówili o tym, że obserwatorzy byli zaszokowani tym, że można tak demokratycznie przeprowadzić wybory. To prawda, myślę, że obserwatorzy, jeśli jacykolwiek byli, to mogli być zaszokowani, chociaż nie wierzę, że jacyś byli, ale wybory były ewidentnie demokratyczne i wybitne. I też trzeba przyznać, że ja naprawdę zawsze szanowałem taką jednomyślność wielu ludzi ze wschodu w takich właśnie sytuacjach, bo co innego powiedzieć o ludziach, którzy w ramach demokratycznej procedury, w ogóle nieustawianej procedury, głosują w taki, a nie inny sposób. W obwodzie chersońskim 80% obywateli jest za przyłączeniem się do Rosji, w zaporowskim 93%, w ługańskim, moi drodzy, idziemy na rekord, 98,42%, wybitny wynik, ale i tak nie umywa się on do wyniku Donieckiej Republiki. Tam mamy 99,23%. Proszę Państwa, jedność społeczeństwa, nie oszukujmy się, to jest błąd statystyczny, ktoś się pomylił, zaznaczając, że nie chce do Rosji dołączyć. Wielkie liczby, wybitne poparcie. Gdzie problem, nie? Kto widzi problem? No wszyscy widzą problem. No ale Władimir Putin, jeśli zobaczył tak potężne poparcie, no to musiał zareagować, prawda? No musiał zareagować. Musiał jak najszybciej wcielić te republiki, żeby spełnić wolę ludu. Bo jak wiemy, Putin słynie ze spełniania woli ludu. Przy czym ta szybkość podejmowania decyzji też jest ciekawa, bo jeszcze wczoraj rano informacje wyglądały tak. Wcześniej rosyjskie media informowały, że wszystkie te procedury zostaną zakończone do 30 września. Procedury wcielania tutaj tych republik do Rosji. Jednak przewodnicząca Rady Federacji Walentina Matwiejenko zdementowała tę informację, twierdząc, że nie będzie żadnego nadzwyczajnego posiedzenia. Deputowani rozpatrzą dokumenty dotyczące aneksji na planowanej sesji 4 października. Więc no dostrzegamy lekki chaos informacyjny, chyba że dzisiaj jest 4 października. No to też jest możliwe, ale wyjątkowo mało prawdopodobne. Więc trzeba sobie zadać pytanie, w ogóle po co były te referenda? Bo wiecie, z perspektywy międzynarodowej to one w sumie były po nic i nazywajmy rzeczy po imieniu. Znaczy nikt na świecie prawdopodobnie tych referendów nie uzna, większość państw już nie uznaje. No może jacyś tacy najbardziej zagorzali sojusznicy Putina, albo jakaś Korea Północna, nie? W takim sensie, ale nawet duża część sojuszników Putina, takich tradycyjnych sojuszników Rosji, mówi wprost, że nie uzna tych referendów. Bo wiecie, często też są państwa, które mają jakieś tam różne spory z różnymi małymi republikami, które może uważają, że są samodzielne, oni tak nie uważają, więc wiecie, takie głosowanie za tym wielu jest też nie w smak. Więc tak naprawdę to nie ma znaczenia z perspektywy międzynarodowej. Jakby nikt na świecie, żadne poważne państwa tego nie uznają i to jest wbrew pozorom naprawdę ważne i to udowodnimy wam później. Już w kontekście tej całej broni atomowej, całej tej dyskusji. A druga sprawa, my już nawet wątpimy w to, że to działa na użytek wewnętrzny Putina w tym momencie. No bo zobaczcie, bo gdyby sytuacja wyglądała faktycznie tak, że Putin robi sobie właśnie to wcielenie tych samozwańczych republik do swojego państwa i później ogłasza wielką wojnę ojczyźnianą i przechodzi z to jest operacja specjalna, to że bronimy naszego terytorium, przecież to jest nasze terytorium, teraz musimy go bronić. I gdyby ta narracja była pchana w mediach odpowiednio długo, to może znaleźliby się jacyś ludzie, którzy by w to uwierzyli i stwierdzili, że faktycznie teraz trzeba iść do wojska. No nie wykluczamy tego, uważam, że to dalej nie jest jakoś super prawdopodobne i jednak ludzie już chyba są na tym etapie, Rosjanie są na tym etapie, że wiedzą, że coś jest nie tak, ale jednak dobra, gdyby to popchnąć propagandowo odpowiednio długo i odpowiednio mocno, może ta mobilizacja spotkałaby się z mniejszym oporem. Ale czy już nie jest na to za późno? W sensie mobilizacja już została ogłoszona i to mobilizacja, no nie oszukujmy się, powszechna, nie? Czyli nieważne jak ją nazwiemy, nieważne jak Rosja chce ją nazwać, to tak naprawdę widzimy już praktycznie powszechną mobilizację, przeprowadzoną w tragiczny sposób, w sposób całkowicie niezorganizowany. Jest tona błędów, które wkurzają ludzi. Jakby ludzie nie chcą iść na wojnę, jak idą do tych koszarów, tam wiecie, nie ma łóżek, nie ma broni dla nich, nie ma nic, niektórzy bez przeszkolenia trafiają praktycznie od razu na front, inni gdzieś śpią w ogóle pod gołym niebem, nie? W Rosji to nie jest najlepsze miejsce na biwak. Masa ludzi w wieku poborowym ucieka z kraju, nie? Widzimy, co się dzieje na tych granicach, widzimy te obrazy, więc jakby to już się stało, nie? Jakby ta mobilizacja już nastąpiła. I to nie jest tak, że teraz można Od tak zmienić narrację i powiedzieć, a to była wojna ojczyźniana i teraz wszyscy nagle, o kurde, nie, to ja wracam, jadę pod gołe niebo biwakować z kolegami, żeby później w Ukrainie, no wiecie co zrobić, bo na razie to nie za dobrze im idzie. Wiecie, gdzieś tam no, pojawiają się przypadki dla jasności, to już są takie przecieki, że nie wiemy, na ile można im ufać, więc tylko tak w ramach żartu, ale podejrzewam, że to się dzieje. Wiecie, gdzie tam oficerowie nazywają tych ludzi mięsem armatnim. Mają rację, nie? W sensie to tak nie działa, że nagle możemy zmienić tą narrację tak w sekundę. Więc pod tym względem też nie uważamy, że w polityce wewnętrznej przyjęcie tych republik do siebie coś zmienia. Więc jakie są w naszej opinii dwie takie najbardziej potencjalne opcje, dlaczego to się dzieje? Przy czym one się nie wykluczają i pewnie w ogóle są ze sobą powiązane w jakimś stopniu. Pierwszy powód, też trochę mniej ważny, nie oszukujmy się, ale jednak wydaje nam się, że to też może być związane po prostu z ego. Znaczy, wiecie, bo często analizując tego typu rzeczy w polityce zapominamy o tym, że dyktatorzy mają całkiem spore ego. I czasami robią rzeczy niekoniecznie optymalne, tylko takie, które po prostu sprawiają, że oni mogą poczuć się lepiej. No i teraz jeśli Putin zrobił wielką operację specjalną, wcale nie wojnę, i Ukrainę zaatakował. I tym powodem, żeby to zrobić, były właśnie te republiki. Trochę kwestią ego, nie? Jest to, żeby pokazać, że się wygrało i osiągnęło to, co się chciało osiągnąć. Wszyscy wiedzą, że absolutnie mu się nie udaje osiągnąć tego, co chciał osiągnąć, ale chociaż może tym grać, może udawać, że tak miało być i w sumie no, nasz cel minimum został zrealizowany. Bo te republiki są już w Rosji. To, że Ukraińcy okupują dużą ich część, to nie ma znaczenia. Nam się udało, my tutaj dowieźliśmy, co chcieliśmy dowieźć. No wydaje mi się, że to jest jakiś tam mały powód, dlaczego to wszystko się dzieje, ale jest też drugi powód. I ten drugi powód jest dużo, dużo większy i poważniejszy. Na tym kanale bardzo mocno stronimy od mówienia o broni atomowej w takim poważnym kontekście tego, że to jest rzecz, która ma znaczenie. Że inaczej, ona ma znaczenie, to jest oczywiste, ale no, tak jak powtarzamy przeważnie, nie? W sensie szansa na to, że wojna atomowa czy tam ataki atomowe się zdarzą, no istnieje zawsze, no bo istnieje broń atomowa. Ale to też nie jest tak, że ona jest gigantyczna. Z drugiej strony też nie możemy na to absolutnie nic poradzić. Nikt nie może na to nic poradzić. Więc czy jest sens się tym przejmować? Tak na koniec dnia, tak jak zawsze powtarzamy, no jest większa szansa, że wyjdziecie na ulicę i was samochód walnie i umrzecie w sobie, co dla was za różnica, co się stanie, nie? Więc tą bronią atomową no naprawdę nie należy panikować, bo to nie ma sensu po prostu. Co nie zmienia faktu, że w obecnej sytuacji jej wpływ jest znaczący dla polityki, więc ten temat po prostu musimy poruszyć. Bo widzicie, prawdopodobnie wdrożenie tych republik do Rosji ma pozwolić na kontynuowanie szantażu nuklearnego. Od ostatniego wystąpienia Putina bardzo mocno zwiększyła się retoryka właśnie użycia wszelkich dostępnych narzędzi, żeby zachować integralność Rosji, żeby Rosji bronić. To jest coś, co rosyjska propaganda strasznie pcha świat. O tym mówią najważniejsi rosyjscy oficjele. To jest po prostu rzecz, którą w tym momencie Rosja straszy cały świat. Nie oszukujmy się. Chociaż tutaj należy pamiętać o jednej rzeczy. Jeśli Rosja użyje, w ogóle miałaby użyć, tak, broni atomowej, broni nuklearnej, to mówimy o taktycznej broni nuklearnej. Czyli teoretycznie o raczej walnięciu w jakiś las, jakimś morzem to wysadzić. To jest taki strzał w powietrze trochę, taki pokazujący, dobra, już dalej nie idziecie, bo tutaj już stawiamy kreskę i robi się bardzo nieprzyjemnie i bardzo niebezpiecznie. Jakby to mają w doktrynie, tak nazwijmy, tylko to też nie jest do końca tak, że oni mają w doktrynie to, że po prostu uważają, że są zagrożeni i strzelają bronią atomową. To też nie jest aż takie proste, chociaż to też nie ma znaczenia, bo liczy się odbiór społeczny i to, co na koniec dnia zrobią, nie? Bo w tym wszystkim chodzi też o to, że dzięki temu, że Rosja zanektuje te tereny, czysto teoretycznie, chociaż tak nie jest dla jasności, ale może argumentować, że ona używa teraz tej broni atomowej defensywnie. A to jest ważne, W kontekście układu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej i to będzie zaraz bardziej wytłumaczone. Więc po prostu uznanie tych części za swoje sprawia, że mają pretekst, który nie działa, to zaraz, ale mają pretekst, żeby dalej straszyć cały świat. Tylko teraz uwzględnijmy sobie to, jak prawdopodobne jest to, że do czegoś takiego miałoby dojść. Bo czy to jest w ogóle możliwe? Tak jest możliwe, to zawsze jest możliwe. Czy jest bardziej możliwe niż było pół roku temu? Pewnie tak. Ale czy jest tak, wiecie, bardzo, bardzo możliwe i bardzo... Czy jest to bardzo realne zagrożenie po prostu? Pokusimy się o stwierdzenie, że nie. I teraz wytłumaczymy wam dlaczego. Po pierwsze trzeba sobie uświadomić, że użycie broni atomowej to jest przekroczenie wszelkich granic i całkowita zmiana w ogóle statusu świata, nie? W sensie to jest zrobienie tak poważnej rzeczy, że jest na trochę innej orbicie niż jakakolwiek inna polityczna decyzja, jaką można podjąć. Bo nieważne, kto jest twoim sojusznikiem, jeśli użyjesz broni atomowej, prawdopodobnie wszystkie państwa na świecie automatycznie zwracają się przeciwko tobie. I to nie dlatego, że wiecie, państwa są humanitarne czy coś, nie. Mają w tym swój bardzo konkretny interes. Bo widzicie, ten układ o nierozprzestrzenianiu broni atomowej działa w dwie strony. Państwa bez broni atomowej zobowiązały się do tego, że nie będą jej pozyskiwać, że nie będą sobie jej tworzyć i nie będą jej miały. Po prostu. No i to jest na rękę wszystkim państwom bez broni atomowej, bo nie ma wyścigu szczurów, ale też jest na rękę państwom, które mają broń atomową, no bo wiecie, jakieś małe państewko teraz nie będzie miało broni, żeby ich losowo zaatakować. No nie, nawet jak jesteś Stanami Zjednoczonymi, nie chcesz zostać zaatakowany przez jakąś Kubę, nie? Pociskami atomowymi. Ale w ramach tego państwa, które broń atomową mają, też się do czegoś zobowiązały. Zobowiązały się do tego, że nie będą używać broni atomowej w ofensywnych celach. Mają prawo jej używać tylko i wyłącznie defensywnie. I to wbrew pozorom jest ważne, bo sytuacja, w której Rosja używa broni atomowej w tym momencie, to jest użycie ofensywne. A dlaczego to jest użycie ofensywne? Bo nikt na świecie nie uznaje, że fizycznie przejęli te republiki do siebie. Czyli z perspektywy prawa międzynarodowego, gdzie nawet walić prawo, nie? Po prostu takiego konsensusu międzynarodowego, tego, do czego państwa się zgadzają, to oni nie mają prawa jej użyć. Co oznacza, że jeśli jej użyją, to trochę niszczą cały ten układ, niszczą ten bardzo delikatny balans, a to jest nikomu nie na rękę, bo oznacza, że państwa zaczną się bać i zaczną się zbroić. I państwa atomowe tracą swój monopol na posiadanie broni atomowej, małe państwa zaczynają się zbroić, bo wszyscy się boją, że zaraz ktoś inny się uzbroi i zaczyna się taki wyścig szczurów z bronią atomową, co jest mało bezpieczne z perspektywy świata, ale dobra, hegemoni mają walone w dobro świata, ale jest mało bezpieczne z perspektywy hegemonów. Więc w momencie, w którym Rosja używa broni atomowej, to de facto cały świat tak trochę musi jej udowodnić, że nie wolno jej tego robić. I właśnie dlatego nie ma już czegoś takiego jak sojusznicy, nie? Takie Chiny na przykład. To nie jest tak, że one będą stały po stronie Rosji, jeśli ta użyje broni atomowej. Nikt nie będzie stał po jej stronie. Wszyscy będą chcieli dojechać. Trochę jako przykład, nie? Żeby taki, nie wiem, Korei Północnej pokazać, że nie możecie tak robić, albo komukolwiek, nie? W sensie muszą jakoś zareagować. I to nie jest kwestia nawet, wiecie, jakiejś chęci, niechęci. To jest kwestia tego, że bez tego upada jedna z najbardziej podstawowych zasad świata, która jest wszystkim na rękę. Więc fakt nieuznawania tych referendów na poziomie takiej polityki międzynarodowej, prawa międzynarodowego, konsensusu międzynarodowego jest bardzo ważny właśnie w tym kontekście, że Rosja dalej może te swoje groźby robić, spoko, Ale jeżeli faktycznie coś zrobi, to trochę cały świat, który nie uznał tych referendów, musi jakoś zareagować. A do tego wszystkiego jest jeszcze jedna kwestia, która zmniejsza prawdopodobieństwo użycia broni atomowej, jądrowej, jak zwał, tak zwał. Czyli to, że to często nie jest jakby mimo wszystko decyzja jednego człowieka, to znaczy to nie jest tak, że tak się wydaje przynajmniej na tyle, na ile wiemy. Putin nie naciska przycisku i rakiety nie lecą z losowych miejsc, tylko jednak jest jakaś procedura, nie? Są jacyś ludzie zaangażowani, jakby też są ludzie, którzy mają fizycznie wpływ na decyzję Putina i tak dalej, i tak dalej. I wydaje nam się, że jeśli tak spójrzcie to z tej perspektywy, jeśli jesteście jakimś tam sobie żołnierzem, to może nie chcecie kończyć świata i nie chcecie mieć sobie tej odpowiedzialności. Mówi się o tym, że w trakcie zimnej wojny takie rzeczy się zdarzały, nie? To znaczy, że były jakieś polecenia strzałów, ale ktoś po prostu nie wystrzelił. Zawsze ktoś speniał na końcu. Dobrze, to dobrze ktoś speniał. To szanujemy takich ludzi, którzy peniają. A z drugiej strony, wyobraźcie sobie, że jesteście oligarchą, nie? Jesteście ultra bogaci. Ta wojna i tak już wam zabrała masę pieniędzy i zabrała wam bardzo dużo waszego komfortu życiowego, który był bardzo wysoki. Ale dobra, wiecie o tym, że jak ta wojna się skończy, a macie tyle pieniędzy, że może rok jeszcze to potrwa, może Putin nigdy nie przestanie mieć sankcji, wywalone w to, wy jesteście bogaci, opinia publiczna o was nie wie, że istniejecie. Za rok, za dwa już możecie sobie spokojnie mieszkać w swoich Włoszech, w swojej willi i mieć wszystko gdzieś. Wydaje nam się, że jeśli twoje państwo użyje broni atomowej, a ty byłeś jakkolwiek powiązany z kręgami władzy, to reszta świata z tych powodów, między innymi, które wymieniliśmy, zrobi wszystko, żeby cię dojechać. Więc nie do końca chcesz pozwolić na takie wydarzenie. Dlatego wydaje nam się, że na perspektywie jakiejkolwiek racjonalności, jakiejkolwiek konsekwencji, które mogą zostać poniesione, na podstawie pojedynczych ludzi, którzy do końca mogą nie chcieć, żeby to się stało, jest bardzo mało prawdopodobne, żeby ten atak atomowy, nawet wiecie, w pustą przestrzeń miał miejsce. Do tego dochodzi aspekt tego, czy to nie jest tak, że gdyby to zrobili, to Amerykanie weszliby i w przeciągu tygodnia posprzątali Rosję, bo to też jest możliwe. Szczególnie patrząc na ich ostatnie wysiłki wojenne. I oczywiście, broń atomowa jest straszna, bo nieważne jakie racjonalne argumenty podamy wam teraz na to, że tej wojny nie będzie, to nie jest nawet tak, że my jesteśmy w 100% przekonani, nie? My też czujemy takie, to nie jest fajne, nie podoba nam się to. Tylko trzeba pamiętać o tym, że to jest właśnie cel, to jest właśnie cel tych gróźb, nie? W sensie one właśnie dlatego są, że Putin wydaje się być taki nieobliczalny, że jest nieobliczalny, no bez znaczenia. I po prostu, no to jest groźne, nie? I czujemy to zagrożenie. I słychać oczywiście głosy ze Stanów Zjednoczonych, które mówią o zagrożeniu. Ukraina zwołuje spotkanie Rady Bezpieczeństwa Ukrainy. Mówi się o tym, że no to nie jest już niemożliwe. Tylko z drugiej strony, no co mają mówić te państwa, nie? W sensie, no one muszą też grać tym, że ej, okej, takie zagrożenie istnieje, bo jeśli coś by się stało, to potem byłby problem, że nie mówili się, nie przygotowali. No od tego są te rządy państwa, żeby nawet na ten najgorszy scenariusz się przygotować. I absolutnie nie ma co się dziwić. Ale z drugiej strony uważamy, że o ile te groźby są straszne, o tyle nie można panikować, bo na koniec dnia to o to chodzi, żebyśmy zaczęli panikować. Więc tak jak mówimy, Rosja robi złe rzeczy, Rosja już naprawdę przestała się trzymać jakiejkolwiek logiki w kontekście jakiegoś, nie wiem, prawa międzynarodowego, czegokolwiek, no ale jedyne, co nam pozostaje, to zachowywać spokój. A jeśli chcecie czasami jednak nie zachować spokoju, się wkurzać na rzeczy, które się dzieją w Polsce i na świecie, czasami trochę zabawniejsze też z polityką związane, ale trochę zabawniejsze niż to, co dzisiaj, zostawcie nam lajka, zostawcie nam suba, będzie nam niezwykle miło. My bardzo dziękujemy naszym patronom, zapraszamy na naszego Instagrama, to są newsiki na bieżąco. Jak się zacznie wojna atomowa, to tam się dowiecie bardzo szybko. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy, a my staramy się starać dla was. Cześć!